Niech będzie Bóg uwielbiony, niech będzie uwielbione święte imię Jego. Za chwilę uroczysta chwila, za chwilę uroczysty introit, za chwilę uroczyste świętowanie. Bo oto bowiem przyjdzie ten, na którego czekałem, bądź też nie czekałem i nie czekam. Bo oto przyjdzie ten, który zaznaczy wiele, bądź też nie zaznaczy nic w moim dotychczasowym i przyszłym życiu. Z relacji Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których mam upodobanie. Ma upodobanie. Tyle Łukasz. Co by takiego powiedzieć wam, co by takiego uczynić słowem dla was i dla samego siebie, żeby zadowolić tę, no co tu dużo kryć, wielką, poważną chwilę, wielką, poważną uroczystość. Co by takiego powiedzieć wam, żeby zostało? Żeby zostało przy stole, żeby zostało być może przy dobrej lampce jeszcze lepszego wina. Co takiego uczynić, aby ten wieczór jeszcze bardziej przygotować na jego przyjście? Myślę, że zacznę w ten sposób. Jeżeli nawet dzisiaj, siadając albo słuchając tych słów, pomyślisz sobie, że cały ten adwent był do kitu, że możesz go wyrzucić po raz kolejny w życiu do kosza, nie martw się. Jeżeli nawet dzisiaj nie jesteś w stanie się uspokoić, nie jesteś w stanie zachować powagę dnia, powagę święta i myślisz, że to jest bardzo złe w oczach Boga, uspokój się. Jeżeli stwierdzisz, że nic nie zmieniło się od tego słuchania różnych kaznodziejów w twoim sercu, w twoim życiu, że dalej nie uznajesz wiary w Jezusa Chrystusa, nie martw się. I proszę, abyś się uspokoił. Bo chcę ci opowiedzieć bardzo ważną historię o tym, który narodził się, jak przed chwilą zaznaczyłem w czytaniu, zaznaczyłem w Ewangelii, a właściwie nie ja, tylko Łukasz, że narodził się ten, który rodzić się będzie dla ciebie nieustannie i że to nie są ostatnie twoje chwile z nowonarodzonym, żeby faktycznie się zacząć martwić. Na Dolnym Śląsku mieszka, egzystuje wspaniały ksiądz, starokatolicki jak ja, który kiedyś zadał mi takie pytanie, frapujące go pytanie. Po co to wszystko co roku od nowa przechodzimy? Po co cyklicznie przez całe swoje życie przeżywamy narodziny, przeżywamy chrzest, przeżywamy Kanę Galilejską, przeżywamy nauczanie Jezusa, Jego śmierć i tak dalej, i tak dalej. Po co to wszystko? Czy nauczeni raz nie winniśmy tylko to wspominać w sercu i w modlitwie, a nie celebrować to na liturgicznych spotkaniach, czy to w kościele, czy to w domu, czy to w swoim prywatnym studium Biblii? Ano właśnie. I tutaj, moi drodzy, ukryty jest klucz naszego dzisiejszego spokoju. I tutaj ukryta jest magia tego, co nowonarodzony w dziadowskim, lichym, beznadziejnie, można powiedzieć po ludzku, srogim miejscu przygotował dla swoich ukochanych sióstr i braci Jezus Chrystus.
Tak, to jest magia dzisiejszego wieczoru. To jest magia tych świąt, że Jezus Chrystus przygotował dla nas szczególny prezent, który nie ma końca, który dopiero się zrealizuje, gdy coś się zadzieje. Troszeczkę pójdę w czasie. Często mówimy, że przed Jezusem Chrystusem oddało pokłon trzech mędrców, czy jak to woli trzech króli. Słynny Kacper, słynny Melchior, słynny Baltazar. A ja chciałbym powiedzieć dzisiaj wam bardzo ważną rzecz. Mianowicie to, że tych królów czy mędrców, jak to woli, wcale nie było trzech. Tych mędrców, czy jak to woli królów, było czterech. Ci trzej doszli, ci trzej pokłonili się przed nowonarodzonym w lichym dziadowskim betlejemskim żłobie dzieciątkiem i uznali w nim swojego Boga oraz Mesjasza, tego, który ma moc zbawić. Ale jeszcze jest czwarty król, który nieustannie idzie. Być może daleko mu do tej betlejemskiej szopki, ale on idzie. Być może zmaga się z potężną śnieżycą, być może zachorował na COVID, być może źle się czuje. Być może machnął na to wszystko ręką, ponieważ zostawiła go żona i poszła gdzieś precz z innym. Być może martwią go i trapią inne troski tego świata. Być może stanął na chwilę. Być może cofnął się wstecz krok, 2, 3, 4, więcej. Być może zdradził swego przyjaciela i nie czuje się godzien iść dalej. Ale ten czwarty król, czy jak wolisz, słuchaczu, czwarty mędrzec, postępuje dalej. Ponieważ postępować będzie mógł, ponieważ postępować będzie, jeśli tylko zechce dalej, gdyż on czeka. Nowonarodzony Jezus Chrystus czeka na pokłon czwartego króla, czeka na pokłon czwartego mędrca. Kto jest tym czwartym królem, który ma się pokłonić i na którego specjalnie, powtórzę, specjalnie czeka narodzony, co dopiero Jezus? To ja.
I ty, słuchający te słowa, ponieważ nieskończenie swojej miłości, w nieskończenie ogromnej swoim szacunku do każdego z nas, Jezus Chrystus postanowił, że tych mędrców, czy też jak wolisz, tych królów będzie czterech, bo o tym czwartym zawsze będziesz ty, bo o tym czwartym zawsze będę ja i stąd moja prośba o zachowanie spokoju. Mówię to też do siebie, bo adwent mój jest skopany, bo adwent mój też muszę niestety z przykrością to stwierdzić, wrzucam do kosza, ponieważ nic się nie zmieniło w moim życiu, ponieważ dalej moje życie toczone jest grzechem, upadkiem, słabością, miałkością mojej egzystencji. Ale ja dzisiaj wychodzę daleko od tego wszystkiego, pozostawiam daleko gdzieś to precz, za co przyjdzie mi przepraszać nieustannie Boga, ale otwieram się na rzeczywistość czwartego króla, rzeczywistość czwartego mędrca i z nadzieją w sercu liczę, że może jeszcze tego wieczoru gorzko pożałuję tego wszystkiego i otworzę się przed Jezusem nowonarodzonym w tej lichej, nędznej stajence, nie biskupim, przesiąkniętym blichtrem i bogactwem kościele czy też pałacu, ale właśnie tu, szukając go na kartach tej skromnej księgi zwanej Świętą Ewangelią, gdzie jest On, prawdziwy i rzeczywisty Jezus Chrystus, namacalny i gołosłowny, Pan, który czeka na swego króla, na swego czwartego mędrca i czeka na jego pokłon. A tym pokłonem niech jest westchnienie, że Jezu, nie umiem, Jezu, nie potrafię, Jezu, być może jeszcze nie teraz, ale chcę Ci w pewnym momencie mego życia powiedzieć, że ja też chcę, byś był moim narodzonym dziecięciem. Ja też chcę być tym mędrcem i tym królem, który pokłoni się przed Tobą i powie, jak dobrze, że na ten świat przychodzisz. Jak dobrze, że z tym Twoim przyjściem, jestem tego pewien, przyjdzie również ukojenie. Takie oto słowa. Taką oto właśnie zachętę chcę skierować dzisiaj do każdego z nas, do samego siebie, do Ciebie, siostro i bracie, słuchających tych słów, i powiedzieć, że warto iść. Mimo tego wszystkiego, co napotyka nas każdego dnia, bo nagroda, jaką spotkamy, będzie bezgranicznie słodka, bezgranicznie kojąca po wszystkim tym, co nas spotyka, co nas spotkało i co nas jeszcze spotka.
Dzisiejszego wieczoru zachęcam Ciebie, utrudzony pielgrzymie, abyś podążył wraz ze mną, nie za mną, wraz ze mną, pospołu, jak siostra i brat, niezależnie od tego, co wyznajesz, niezależnie od tego, co nosisz w sercu, niezależnie od tego, jaka jest Twoja orientacja. Ja idę z Tobą i zapraszam Cię do tego marszu, do tego pochodu, być może cichego, być może skromnego, bo nie będzie świątyni, nie będzie katedry, nie będzie kaplicy. Będą tylko nasze utrudzone pielgrzymie nogi, ponieważ my, biedni, będziemy szli do biednego Jezusa. Nie do tego pełnego piszczałek, nie do tego pełnego kolęd, ale do tego smutnego, ociekającego siostrą biedą Jezusa Chrystusa. I tam będziemy kierować swoje utrudzone nogi, utrudzone członki. Jeśli tylko chcesz, ja, lichy ksiądz, lichy ojciec, lichy mąż starokatolicki, zapraszam Ciebie w tą pielgrzymią podróż, która warta jest zachodu, a może nie zachodu, tej pierwszej gwiazdki, na którą też ja już spoglądam i daj Boże, abyś spoglądała, siostro i bracie, wraz ze mną. Amen. Niech ta Wigilia będzie czasem spokoju, że jeżeli nawet nic nie wyszło, to jeszcze nic nie jest stracone, bo ten czwarty mędrzec, bo ten czwarty król wyraźnie jeszcze nie mógł dzisiejszego wieczoru z różnych powodów przyjść do tej nędznej, lichej stajenki betlejemskiej i nie był w stanie się przed Tobą, narodzony Jezu Chryste, pokłonić. Daj nam tę szansę za rok. Daj nam tę szansę wtedy, kiedy tylko tego Ty, Jezu, zechcesz. Spokojnych świąt życzę sobie i każdemu z nas z osobna w tym stosownym czasie. Amen.